Siema widzowie, ja jestem JaneQ i dzisiaj w sensie chciałbym wam powiedzieć, że otworzyłem nowy serwer. No, więc taki to jest jakby w sensie taki serwer, nie? Widzowie, że takie są teamy, nie? Widzicie, tutaj sobie zrobiłem taką bazę, w sensie bazę i w sensie te bazy są bardzo ważne na tym serwerze. I tak. Są różne drużyny, gildie, tak można powiedzieć, nie? No i te gildie ze sobą walczą i ta gildia musi być w wiosce, bo jak nie, to wiecie, no. Jak ktoś wybuduje sobie gildię taką, no to ban na kilka dni. I no, więc zapraszam, będzie IP podam teraz, patrz, już podaj IP i ogólnie tworzycie sobie drużyny. I pamiętajcie, że tworzycie drużynę, a nie, to nie są to nie jest gildia, to są gildie, więc no. Wiecie, jeszcze trochę miejsc w gildii jest, bo gram jeszcze z kolegami, na przykład z Trypiarem, no i jeszcze z innymi, więc zapraszam na serwer IP. I proszę bardzo, to jest IP. Adres, no więc zapraszam. No i do zobaczenia na serwie. Nara.